Hej, z tej strony Mirek oraz trzeci odcinek serii Hard West. Witam was serdecznie w tym turowym, westernowym, taktycznym no ogólnie w tej taktycznej gierce. Ciężko było mi to znaleźć jakieś właściwe słowo. W każdym razie mamy western zrobiony przez Polaków, który jak na razie całkiem mi się podoba. Udało mi się już troszkę poeksplorować świat w poprzednich dwóch odcinkach. No teraz w kolejnym staram się jakoś moim głównym bohaterem oraz jego drogą sąsiadką przeżyć w tym niegościnnym Dzikim Zachodzie. No i mamy dosyć jasną misję. Po pierwsze znaleźć sposób, aby odczarować nasz przeklęty amulet, a po drugie oczyścić meksykańskie miasto, w którym troszkę poszaleliśmy ostatnio, z bandytów. Dobra, tak czy inaczej, najpierw idziemy studnia albo fortune teller. Dobra, pierwsze lepsze, bliżej jest. No nie, znowu wydałem cholerę kapuchy bez żadnego efektu. O Jezus Maria, kochany, drogi Boże. No dobra, bone amulet przyda się. Okej, pepper box oraz trochę złota. Pohandlujemy. Dobra. Generalnie wykorzystamy chyba wszystkie na razie dostępne opcje. W kościele zapłaciłem. Tutaj do tego jakiegoś szamana voodoo też zapłaciłem 100 sztuk złota, co mi dało całe nic. Więc jestem troszkę zdegustowany. Została mi studnia. Ale do studni przejdę sobie później. Najpierw troszeczkę przerobię sobie konfigurację broni, którą posiadam.
Dobra, masz chyba lepszą giwerę niż to. Okej, to daje mi celność, więc wezmę sobie plus aima. Nie mam pojęcia, co znaczy hit. Do tej pory nie ogarnąłem. To jest szczęście, to jest liczba HP. A co oznacza hit? Nie mam zielonego pojęcia. Kurde, gdybym wiedział, że wykorzystuję coś, co już... No nic. Może później ta figurka kojota jakoś się gdzieś przyda. Dobra. Rozdałem karty. No i co? Idziemy sobie poszukać jakiegoś miejsca, gdzie możemy coś zarobić. Ktoś do mnie dołączył? Nie, wydawało mi się. Nie no dobra, nie będziemy sprzedawać go. Co to jestem, kurczę, jakimś handlarzem niewolników? Zdecydowanie nie.
Dobra, powydobywamy sobie troszkę. Okej, nie mamy jakiejś niekonwencjonalnej metody wydobywania, więc trudno, radzimy sobie co mamy. O Jezus Maria, jeszcze straciłem na tym. Dobra. Niepotrzebnie tutaj wydobywałem, mój błąd. Shovel pit. Kurde. Dobra, odpuszczam. Zdecydowanie tutaj nie zarobię na tym. O, tutaj była jakaś jeszcze lokacja. Auć. Zero. Okej, mamy stamp mill. Jakiś progres. No Jezu, i znowu jestem na minus. Dobra, nic tu po mnie. Zobaczymy sobie w takim razie studnię. Z ponad 100 sztuk złota zostało mi 27. Wspaniale, po prostu wspaniale.
O kurde. Zaryzykowałem. No, jeszcze straciłem trochę HP przez to. Więc trzeba ratować dom. Dobra. Dzięki za amulet. Mam złe przeczucie. Bardzo złe przeczucie do tego, co się dzieje.
You would fight for your home and take back what was yours.
Kurna, ale tutaj impreza na całego, jak widać. Cholera, dużo ich jest. Dużo za dużo.
No niestety, w końcu musiało się to nastąpić. Musiałem trafić, nie było innej opcji. A, no tak, muszę reloadować. Dobra, zmienimy troszkę lokację. Mamy szansę trafić? Mamy szansę trafić. Kurczę, dużo musi być tych przeciwników, bo chwilę to trochę trwa. Co by tu zrobić ciekawego? No.
Dobra. Jednego mniej. No to teraz mnie chyba trafi. <gasps> Nie trafił. Super. Trochę szczęścia mieliśmy. Miałem. Dobra. Aha, no tak, reload zabrał mi jedną akcję, ale miałem dwie, więc wszystko jasne. Trafisz go? Dajesz, maleńka. Pięknie. Ała. Dobra. Gotcha! Ładnie. I strzelamy do tego, tak jest. Wow! Pięknie. Może transfuzja. No nie, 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 to nie, nie chcę, dobra. Okej. Zwiększyła mi się liczba HP o jeden punkt. Ciekawe, czy na stałe. Normalnie w XCOMie jest opcja wtedy pilnuj, ale tutaj widzimy, niestety nie dostaliśmy takiej wersji. Trudno. O, healing, super.
Wow! Zdecydowanie nadrabia punktami ta babeczka. Kurde, to był koleś. Dobra, trzeba się wycofać w takim razie z powrotem. A my strzelamy do tego. No come on! No dobra, trudno. Trafimy go? No i przynajmniej trochę misami zbijemy mu szczęście. Jakiś plus. Sweet. A, to jest przeładowana broń, super. No, ale tutaj przeładujmy. No nie, dobra, nie chcę przeładować w takim razie. Mam jeszcze trzy pociski.
What you didn't know at the time was that those hired thugs worked for the railroad. The corrupt local government deeded them your property, claiming the right of eminent domain, making the house you were defending no longer yours. Every man you killed raised the reward on your head a little higher, because now you were a wanted man, an outlaw.
<laughs> Nie no, słyszeliście to? Oj, come on! Jak mnie trafiłeś, skoro nie miałeś prawa? Zmierz się ze sprawiedliwością.
Dobra. Cześć, przyjacielu, me gusta. Okej. Bad guys are still here. O! Tu był.
When every last thug was silenced, the truth of your situation finally hit home. You had to run.
Okej. Właśnie w ten sposób ukończyliśmy chyba cały scenariusz. Pierwszy scenariusz kampanii. Więc to jest chyba dobry moment, żeby zrobić save'a. No i na pewno będą kontynuacje tego. Muszę sobie zapisać, co dalej. Ukończyłem scenariusz na poziomie medium w 100%. Nie wiem za bardzo, co dają te gwiazdki. Ale jak się dowiem, to na pewno wam przekażę. Póki co dziękuję wam za oglądanie. To był trzeci odcinek serii Hard West. No i do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się.